Po śmierci męża no, byłam tak załamana, że po prostu nie wiedziałam co do czego, co z czym. No i to mi dużo dało po prostu odnaleźć się w tych sytuacjach finansowych przynajmniej, typu rachunki, zakupy, no i tam różne wszelkie opłaty inne.
Jak zarządzać swoim budżetem, jak radzić sobie z problemami różnymi związanymi z zakupami, jakieś reklamacje czy coś. To wszystko dowiedzieliśmy się elegancko.
Projekt Pomóż oszczędzać rodzinie skierowany jest do rodzin, do osób o niskich dochodach, które do tej pory nie miały możliwości zapoznania się z ani edukowania się w zakresie projektów i usług finansowych. Projekt polega na wyrobieniu nawyku oszczędzania u rodzin, które biorą w nim udział. Podzielony jest na trzy etapy. Pierwszy etap to indywidualna praca nad budżetem domowym każdej z rodzin pod okiem i pod opieką mentora. Mentor spotykał się z rodzinami przynajmniej raz w miesiącu, aby kontrolować te wydatki i prowadzony budżet każdej rodziny osobno. W drugim etapie każda z rodzin po wypracowaniu w swoich budżetach indywidualnych możliwości do oszczędzania zakładały lokaty systematycznego oszczędzania w kasie Stefczyka i przez sześć miesięcy systematycznie na te lokaty odkładały pieniądze, które uzbierały, odłożyły w trakcie prowadzenia swoich miesięcznych budżetów domowych. No i trzeci etap, no to do którego właśnie dzisiaj <laughs> doszliśmy, to jest zakończenie projektu. Każda z rodzin, która z sukcesem i z powodzeniem ukończyła projekt, a tak właśnie się stało, wszystkie pięć rodzin, które brały udział w projekcie, go dzisiaj kończą, otrzymują oprócz tej wiedzy, którą zdobyły w trakcie dziewięciu miesięcy, zaoszczędzonych przez siebie pieniędzy na swoich lokatach, również od nas nagrodę w postaci tysiąca złotych na spełnienie swojego wcześniej postanowionego sobie celu.
Ten tysiąc złotych, który otrzymaliśmy za udział w projekcie, jest przeznaczony na wyjazd z dziećmi na wakacje nad morze.
Mamy świadomość, że korzystając umiejętnie z tych środków, które są w rodzinach, możemy je znacznie lepiej wydawać. Możemy również nauczyć się nawyku systematycznego oszczędzania. Oszczędzania, które prowadzi do wydania pieniędzy na określony cel, a jednocześnie daje ogromną satysfakcję potem, że ten wspólny cel jest osiągnięty w rodzinie.
Ja chciałem Państwu przede wszystkim pogratulować wytrwałości. To na pewno nie było łatwe dziewięć miesięcy, ale myślę, że warto było i że nauczyliście się Państwo czegoś, co będzie przydatne na dalsze lata życia. A ja zawsze protestuję, kiedy mówi się o bogatych i mówi się o biednych, bo tak naprawdę to można ludzi dzielić na tych, którzy mają mniej albo mają więcej. Bo bogactwo prawdziwe to nie bierze się z pieniędzy. Bogactwo prawdziwe bierze się ze szczęścia rodzinnego, bierze się z więzi, którą Państwo, myślę, przez te dziewięć miesięcy, także pracując całymi rodzinami w tym projekcie, pogłębialiście.
Tak jak wiecie, nagrodą dla Was za wytrwałość, za to, że, że dzielnie zmagaliście ze swoimi budżetami, walczyliście z paragonami.
Gotówka na koncie.
Nagrodą dla Was są pieniążki, które już zostały przelane na Państwa konta. Także myślę, że znajdziecie je akurat na Mikołaja <laughs> pod choinką, że tak powiem. A z naszej strony chcielibyśmy wręczyć tylko pamiątkowe czeki.
Dużo nam to pomogło, bo własne wydatki można było ograniczyć, po prostu ukierunkować, tak żeby to z miesiąca na miesiąc nie mieć, nie mieć debetu, tylko jakoś tam przeżyć kolejny miesiąc elegancko.
Jestem zadowolona. Nauczyło mnie to y, y, planowania wydatków, y, sum, sum, sumowania systematycznego, zapisywania.
W tym roku ten projekt obejmował jeszcze dodatkowo problemy, które związane były z prawami konsumenta, A B C konsumenta, jak i również też pozytywnej historii kredytowej, gdyż je, z jednym też współorganizatorów tego projektu, poza Kasą Stefczyka, Fundacją Kocham Podlasie, Fundacją Stefczyka, Stowarzyszeniem Krzewienia Edukacji Finansowej, było Biuro Informacji Kredytowej.